Ciężki dzień. Taki naprawdę ciężki dzień. Jeden z tych, po których człowiek ma ochotę rzucić wszystko w cholerę i powiedzieć nie. Więcej nie robię. Ale nie możesz tego zrobić. Nie możesz, a co więcej wiesz, że jutro nie będzie lepiej, a za to masz duże szanse, że będzie gorzej. I tylko w nocy, kiedy śnisz, masz chwilę wytchnienia. Tylko wtedy życie pozwala ci na jakiś odpoczynek. Tylko dzięki temu masz siłę na kolejny, parszywy dzień. Gdyby tylko pozwolili ci spać, gdyby nie robili tej imprezy, gdyby chociaż skończyli o normalnej porze, wtedy sprawy może potoczyłyby się inaczej. Ale teraz jest 3:00 w nocy i czas skończyć im tą zabawę. Cześć, witajcie, z tej strony Czwórka, a przed wami kolejny odcinek Co to jest? Tym razem na tapecie mamy Party Hard. Nie tak dawno na rynku starało się zrobić zamieszanie Hatred. Polska produkcja traktująca o zabijaniu dla zabijania, dla samej przyjemności odbierania masowo życia. Jak się okazało, gra nie była ani tak okropna i psychodeliczna, jak obiecywali twórcy, ani tak interesująca, aby zatrzymać przy sobie na dłużej graczy. Nie bez powodu zaczynam dzisiaj od Hatred, bo Party Hard, które widzicie na ekranie, ma z nim trochę wspólnego. Mianowicie cel główny. Zabicie wszystkiego, co się rusza, nie wybrzydzając zbytnio w środkach. Tutaj podobieństwa się też jako tako kończą, bo tak jak Hatred było siekanką, tak Party Hard jest strategiczno-skradankową łamigłówką, jak tu zabić wszystkich i nie dać się złapać. Ale miejcie obie te gry w pamięci, bo w podsumowaniu jeszcze na chwilę do Hatred wrócimy. No dobra, a teraz Party Hard. Mamy rok 2000. Jesień. Przez Stany Zjednoczone przetacza się fala brutalnych morderstw. Masowych morderstw. Można by powiedzieć, że właściwie rzezi. Skąd o tym wiem? Bo to my jesteśmy sprawcą. Bo to gracz jest ich sprawcą. Wszystko zaczyna się od imprezy w sąsiedztwie. Nie pozwala ona naszemu bohaterowi się wyspać. Więc w jego głowie rodzi się skrajne rozwiązanie. Z nożem w ręku wkracza na zabawę i nie przestaje zabijać, zanim nie zginą wszyscy. Takie założenie fabularne. Oczywiście historia nie kończy się na tej pierwszej zbrodni i pierwszej imprezie, bo wyruszamy na szlak epicko-krwawych imprez. Dosłownie. I tak na każdym przyjęciu spotkamy przynajmniej kilkadziesiąt osób, których życie musimy zakończyć. Możemy więc albo wyczekiwać, aż nasze ofiary oddalą się od tłumu wystarczająco bardzo, by cichaczem ich zabić szybkim dźgnięciem nożem, Lub zastawiać na biedaków przeróżne pułapki. Raz czasem w nasze ręce wpadnie też specjalny przedmiot, który będziemy mogli wykorzystać, taki jak granat, oślepiająca bomba czy miecz, bo w zasadzie mogą się one bardzo mocno przydać przy masowych morderstwach. Zadanie jednak do łatwych nie należy. Po pierwsze, jeżeli ktoś nas zauważy przy zwłokach, to z miejsca uznaje nas za morderców i dzwoni na policję, co właściwie ma sens. Problem polega na tym, że policji bardzo ciężko uciec, musimy wtedy skorzystać z specjalnych wyjść awaryjnych, których po pierwsze jest mało, a po drugie możemy z nich skorzystać tylko raz uciekając przed policją. Po drugie, mimo że do dyspozycji mamy trochę pułapek, to jednak nie jest ich zbyt dużo i szybko okazuje się, że znaczną część roboty należy wykonać ręcznie i po prostu zaciukać jak najwięcej imprezowiczów. Po trzecie, nasz bohater nawet korzystając z krótkiego sprintu porusza się w tempie emerytowanego ślimaka. I trzeba się z tym pogodzić. Po czwarte i jeszcze nie ostatnie, gości do zabicia jest naprawdę dużo, a przy okazji mapa przy każdym podejściu lekko się różni rozstawieniem pułapek, gości, dostępnymi przedmiotami. Więc nie można tak po prostu się wyuczyć jednego sposobu na pamięć i zawsze go stosować. Po piąte, i tym razem ostatnie, jeśli popełnimy błąd i damy się złapać, nawet jeżeli zostały już nam tylko dwie ofiary do wykończenia, to to jest koniec. Trzeba zaczynać od początku. Trzeba przyznać, że pewna ograniczona losowość w zakresie każdego z poziomów dodaje grze dodatkowej szczypty szaleństwa. To nie jest zwykła skradankowa misja mordercy, gdzie można się wszystkiego nauczyć i po prostu wymyślać jakiś genialny plan. Tu dzieją się rzeczy nieplanowane i często zwariowane. Ludzie, widząc zwłoki, płoszą się i wszczynają alarm, kompletnie zmieniając zaludnienie poziomu. Czasem posiadłość, w której ma miejsce impreza, nawiedzają niespodziewani goście, tacy jak handlarze bronią, FBI czy błędny rycerz, który chce zabić owcę, pędząc na koniu. I wszystko to powoduje, że w dużej mierze musimy przez cały czas zmieniać swoje plany, dostosowywać się, przeczekać jakieś dziwne zjawisko albo pogodzić się z tym, że nagle przegraliśmy. Więc bardzo mocno chcę tutaj zaznaczyć, to nie jest gra dla frustratów rzucających klawiaturą, czy też typów wyjątkowo niecierpliwych. Dużo będzie czekania, dużo będzie przegranych, ale będzie też bardzo fajna satysfakcja z udanego mordowania. Boże, jak to brzmi. Z udanego mordowania. Nieźle, czwórka, nieźle. Jeśli więc jesteście w stanie przeżyć kolejną porażkę, zmienić po raz setny swój doskonały plan i cieszyć się z przedziwnej sytuacji, która nagle ma miejsce, to może warto się zainteresować Party Hard. Grafika to modny i ostatnio nawet zbyt często używany pixel art, ale to jest pixel art w naprawdę wybornej formie, przynajmniej według mojego oka. Muzyka też nie stanowi problemu sama w sobie. Jednak, słuchajcie, istniejące w grze utwory idealnie pasują do lokacji i do sposobu zabawy.
Ale są krótkie i jest ich mało. Niektóre utwory trwają może około 1,5 minuty, a każda plansza ma przyporządkowany jeden utwór. Dlatego wyobraźcie sobie, że rozegranie jednego etapu bardzo często trwa grubo ponad 10 minut, trzeba go kilkukrotnie powtarzać, a w tle cały czas słychać tą samą melodię. I mimo że ona naprawdę jest niezła i pasuje do sytuacji, to w pewnym momencie zaczyna się nudzić, a potem wręcz irytować. Generalnie rzecz biorąc, grze nie brakuje pomniejszych błędów. To nie są może jakieś wielkie problemy, takie, które nie pozwalają się cieszyć z rozgrywki, ale powiedzmy sobie, że zacięty NPC czy fakt, że ludzie śpiący pod ścianą nagle są niewrażliwi na ogień, to jest rzecz normalna. Mam nadzieję, że twórcy zaczną nad tym pracować i w najbliższych patchach poprawią te najbardziej widoczne błędy, właśnie takie jak ta niewrażliwość na ogień. Jednak dla mnie najgorszy okazał się zupełnie inny problem. Słuchajcie, w grze nie ma slotów na save'y. Zanim zaczęłam nagrywać materiały do tego filmu, to oczywiście chciałam przejść przynajmniej kilka poziomów, spędzić trochę czasu z grą, poznać ją. Robię tak zawsze, kiedy cokolwiek dla was nagrywam i w tym wypadku nie było inaczej. Jednak potem chciałam wrócić do samego początku, żeby na przykład nagrać wam filmik początkowy i trochę tam go zmontować, tylko okazało się, że nie mogę tego zrobić, a żeby to zrobić, muszę rozpocząć grę od nowa. I teraz wszystkie moje poprzednie osiągnięcia diabli wzięli, bo gra automatycznie nadpisała ten stan gry, o czym oczywiście mnie poinformowała i zapytała 40 razy, czy na pewno tego chcę, no ale skoro chcę nagrać ten pierwszy filmik, no to muszę. No i cóż, bolało, ale jak trzeba było, to trzeba było. Widzę w tym jednak dosyć duży problem, przynajmniej dla osób, które, nie wiem, na przykład korzystają we dwójkę z jednego konta Steam. Ludzie mieszkający razem, rodzeństwo czy cokolwiek. No są tacy ludzie, więc przydałyby się te sloty. Podsumowując jednak Party Hard... Okej, ale przejdźmy do pewnego podsumowania. Party Hard to ciekawa, ładna i całkiem przyjemna dla ucha produkcja dla osób lubiących skradankowo-pikselowe produkcje traktujące o masowym zabijaniu. Tak, i w tym momencie na chwilę wrócimy do Hatred i się do niego odniesiemy. Tak jak do bohatera w Hatred nie mogłam znaleźć żadnego odniesienia i nie mogłam w żaden sposób się z nim utożsamić, tak bohater Party Hard w lekko niepokojący sposób jest w stanie do człowieka przemówić. No bo kto z nas, będąc niewyspanym, nie był kiedyś niemiły, czy nie zaczął warczeć, że tak powiem, na innych, po prostu chcąc się wyspać. W tym wypadku oczywiście cała sprawa wyeskalowała o wiele poziomów wyżej, ale właśnie to małe odniesienie i tak naprawdę przeniesienie czegoś tak zwykłego jak problem z tym, że człowiek jest niewyspany i zły, bo tak się mówi o ludziach, dzięki temu jestem w stanie jakkolwiek się odnieść do tego, co się dzieje na ekranie.
I pomyśleć, że to jest nawet trochę niepokojące. W Hatred ludzie, którzy byli zabijani, byli po prostu kolejnymi punkcikami, które się zbierało. No dobra, ale koniec tego. Dajcie znać, co myślicie o tym materiale, o grach w nim wspomnianych. Graliście może w Party Hard, może graliście w Hatred. Dajcie znać, jakie macie z tych produkcji wrażenia, jakie macie przemyślenia, albo czy generalnie wyglądają one na fajne, czy niefajne. Tymczasem ja się już żegnam. Wielkie dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Zapraszam was na wszystkie kolejne, a tymczasem trzymajcie się, czwórka bez odbioru.